Witam, Roman.
Cześć Grzegorz. Witam.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj specjalnie dla Was e, wywiad, może inaczej. Luźna rozmowa z właścicielem C E O FutureNet, e, Romanem Ziemianem.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
E, przyjechałem do Wrocławia dzisiaj, dlatego że jest ważny dzień, e, pewne rzeczy, zmiany, które idą niesamowite w tej chwili i chciałbym zapytać tak luźno, porozmawiać na temat mm, spraw, które Was intrygują, pytań, które mi zadawaliście, które na webinarze starałem się odpowiedzieć, natomiast lepiej będzie, jeżeli C E O odpowie na te pytania, będziecie mieli z pierwszej ręki informacje.
Okej, ja użyłbym innego słowa, nie zmiany, tylko rozwój, bo zmian żadnych nie zapowiadamy i nie planujemy.
Rozwój.
Naturalnie jeśli chodzi o rozwój firmy, rozwój platformy i rozwój FutureNet Pro, jak najbardziej takich działań mamy bardzo dużo w naszym kalendarzu i to już w tym najbliższym kalendarzu.
Roman, pierwsze tak wrócimy do historii e, troszeczkę, bo ja się nie spodziewałem. Jak dostałem informację od FutureNet, od kolegi Łukasza, pozdrawiam Łukasza, e, zobaczyłem, zapytałem, czy da się zarobić trzysta dolarów.
Cześć Łukasz. Długolu nie przyjeżdżaj tu. <laughs>
<laughs> Nie rób zdjęć, nie rób zdjęć, jesteś za wysoki.
I nie rób, jak będziesz robił zdjęcia, to trzy metry ode mnie. <laughs>
<laughs> Dokładnie. E, więc Łukasz jak mi powiedział, zapytałem go, co to jest za firma, więc pierwsze moje skojarzenie, informacje, które dostałem od Łukasza, mówi, nie wiem dokładnie. Super idea, super temat. Ja zapytałem, czy można trzysta dolarów zarobić. On mówi, pewnie się da. Nie wiem, mam zarobione trzy. To była informacja Łukasza. Natomiast Łukasz, zapytałem jeszcze o inną informację. Kto jest właścicielem i w ogóle skąd ten portal jest? Odpowiedź dostałem turecki, to chyba Turcy, bo tam jest pełno Turków, jeżeli chodzi o platformę. Jak ty to sobie skomentował? Tą informację na początku, bo pamiętasz, pytaliśmy się, kto, jaki właściciel, gdzie to jest, skąd to jest.
Okej.
No super idea, ale...
Okej, no to z Turkami faktycznie nie ma e, wiele wspólnego, tak naprawdę nie ma nic wspólnego. Poza tym, że e, to prawda, na początku naszą największą społecznością była społeczność e, turecka, ale no jak to, jak to do tego doszło, nie chciałbym się tutaj wgłębiać, bo po prostu to jest dłuższa opowieść. Natomiast sam portal wywodzi się z Polski, tak tutaj stąd z Wrocławia. I moim współ, współ, drugim współwłaścicielem i wspólnikiem jest Stefan Morgenstern, czyli Niemiec, a nie Turek, więc tu, z tureckim portalem nie ma to nic wspólnego, FutureNet nie ma nic wspólnego.
Ja pamiętam na pierwszym szkoleniu, czerwiec dwa tysiące piętnastego, gdzie byliśmy w Wiśle, było nas około ośmiu osób, dziewięć osób. Pamiętam, jak weszliśmy na salę i zapytaliśmy tak, super program, wchodzimy na salę i pytamy, gdzie są dyrektorzy, liderzy i tak dalej. I dostaliśmy odpowiedź, nie ma.
Wy to tworzycie, my to zaczynamy tutaj na Polskę, Europę. Ja mówię, ja pierniczę, to jest niesamowita sprawa. Coś takiego i nie ma żadnych dyrektorów, liderów, jesteś w dobrej strukturze i tak dalej, i tak dalej, czego się słyszy w wielu programach, które startują lub gdzieś tam się interesują jakimiś programami. Także to było fenomenalne.
Okej. To prawda, Polska zaczęła z dużym opóźnieniem, mimo że, tak jak mówiłem, jesteśmy we Wrocławiu, cały, cała idea wywodzi się stąd, z naszego, z naszego rynku, z Polski. Wszystko nad każdym detalem pracujemy tutaj w kraju, w Polsce. Nasz team pracuje cały szereg osób. Natomiast na tym spotkaniu, o którym ty mówisz, na tym szkoleniu w Wiśle, to pamiętne szkolenie, ja pamiętam je bardzo dobrze z relacji Karoliny, osoby, która prowadziła to szkolenie dla Was. I faktycznie teraz jak wybiegam pamięcią wstecz, zobacz, to było zaledwie rok temu, jeszcze nawet niecały rok temu, a jak daleko już firma zaszła. My, my w momencie tego szkolenia byliśmy już pół roku na rynku, bo FutureNet weszło online w listopadzie dwa tysiące czternastego, więc firma już istniała faktycznie sześć siedem miesięcy, jakby na to szkolenie pojechaliście, a w Polsce byliście jednymi pierwszymi, tak? Czy jednymi z pierwszych osób, które się za to poważnie zabrały.
E, e, ja pamiętam po tym szkoleniu, gdzie e, pierwsze moje kroki były do dyrektora finansowego mojego przyjaciela Włodzimierza. E, pamiętam, mówi, super program, rewelacyjna sprawa, tylko mówi, słuchaj, to jest za dobry program, to są za duże możliwości, więc ja muszę to sprawdzić. I w tym momencie umówiłem się pierwszy raz, umówiłem się z właścicielem Romanem Ziemianem tutaj we Wrocławiu, w siedzibie, dlatego że zostałem, że tak powiem, zmuszony przez mojego współpartnera biznesowego, który stwierdził tak, słuchaj, ja pracuję z ludźmi na wysokich stanowiskach pod K N F-em, więc ja muszę sprawdzić temat, jeżeli chodzi o firmę. Muszę pojechać, poznać właściciela, zobaczyć, jak to funkcjonuje od podszewki, czy to faktycznie jest, co każdy pewnie pyta, tak? Super idea, ale muszę sprawdzić, dotknąć. I tak pojawiłem się pierwszy raz we Wrocławiu, wtedy bodajże to był czerwiec, lipiec. Przyjechaliśmy pierwszy raz z dyrektorem finansowym Włodzimierzem, zresztą pamiętasz?
Tak.
Zresztą na filmie tam gdzieś jesteśmy, właśnie to zdjęcie z tego pierwszego spotkania i
Pamiętam. Tych spotkań mieliśmy bardzo dużo od tamtego czasu. Zresztą w waszej strukturze chyba tych spotkań w Polsce było najwięcej.
no to Sosnowiec, Katowice i tam inne, inne, inne miejscowości.
Tak, tak.
Ale mówię, super sprawa. Pamiętam informację mojego partnera biznesowego po spotkaniu, jak gdzieś tam zdawał relację, mówi, słuchaj, firma jest, ludzie w porządku, sprawdziłem wszystko, okej. <laughs> Jak wracaliśmy samochodem.
Okej, to, to prawda, że FutureNet oferuje wyjątkowe możliwości, jeśli chodzi o wysokość premii. To jest na pewno jednym z niewielu ewenementów na, na rynku online, bo tutaj można zarabiać bardzo duże pieniądze, co bardzo szybko sobie twój, twój kolega czy biznesowy partner wyliczył, bo pochodzi z branży finansowej, więc ten potencjał dostrzegł bardzo szybko. No dzisiaj, dzisiaj jesteśmy już firmą zweryfikowaną, jeśli chodzi o rynek online, to półtora roku to już jest naprawdę, to już jest stateczna firma, to już jest za chwilę wprowadzamy kolejne nowe rzeczy. No, FutureNet jako, jak, jako firma już się zweryfikowała, tak, ludzie zarabiają tutaj bardzo duże pieniądze. Wczoraj widziałem screeny no, bardzo imponujące osób, które są od dwóch miesięcy. Wiem, że Ty też masz swoje sukcesy już e, e, za sobą pierwsze i, i na pewno nie ostatnie.
Takie małe.
Małe, nie małe, dla części być może nie są to jakieś wielkie pieniądze, dla części nieosiągalne pieniądze, tak? Także bez fałszywej skromności.
<laughs>
Pamiętam w pierwszym miesiącu, jak wystrzeliłeś, to nie były wcale małe pieniądze, jeśli mnie pamięć nie myli, w pierwszym lub drugim miesiącu.
No to były rzędu tam trzech i pół, czterech tysięcy dolarów, także to jest...
No to, no to okej, to dwanaście tysięcy jak na polskie warunki w młodym przedsiębiorstwie u osoby, która dopiero zaczęła biznes, więc ja myślę, że takie kwoty to już jest marzenie wielu osób, które się M L M-em parają nie od dzisiaj i nie mają takich wyników po miesiącach, a często po latach swojej działania. Także myślę, że to był bardzo fajny start u Ciebie.
No i ten start się roz-, cały czas rozwija, cały czas jesteśmy w etapie startowym.
No i cieszę się.
Natomiast ja bardzo chciałbym i to już widzę teraz, ja się cieszę z jednej rzeczy, że ludzie u mnie w strukturach zarabiają też po dwa trzy tysiące. W tej chwili byliśmy, w, byłem w U K tydzień temu, także pozdrawiam serdecznie Marka Wojciaka.
Pozdrawiam Cię, Marku.
Z Markiem po prostu, Marek, zaraziłem Marka tematem e, przez Skype, tak? Oczywiście go bombardowałem swoimi możliwościami, wynagrodzeniami, dziennymi naliczeniami. On mówi, dobra, dawaj ten temat, zobaczymy, co tu się dzieje, bo już mnie to...
Pamiętam nasze pierwsze rozmowy też właśnie z Markiem.
Sama idea, którą zaczęliśmy zarażać, tutaj zarażają pieniądze. To są potężne pieniądze, potężne możliwości, które po prostu ludzie, przyglądając się, przyglądając się programowi, w pewnym momencie mówią tak, nie, zaczynam. <laughs> Tak, pokaż mi to, pokaż jak to, jak to działa i tak dalej.
Fantastyczna idea i fantastyczne możliwości dla każdego. Co mnie się tutaj podoba, że program jest globalny dla zupełnie zwykłego człowieka, który ma trzydzieści czterdzieści złotych, czterdzieści złotych na nasze dziesięć dolarów, które kupuje produkty i on od tego może zacząć swój mały biznes, sprawdzić program, co jest fenomenalną sprawą.
Tak, tak, jasne. Sprawdzić biznes może już wcześniej, tak? Przyjrzeć się temu, bo rejestracja jest darmowa. Ale faktycznie no, ten swój pierwsze kroki biznesowe może zacząć już od bardzo małej wartości, dziesięć dolarów to koszt pizzy u nas w Polsce. Także faktycznie no, jest to, jest to jakaś możliwość dla szerokiej rzeszy ludzi, dla każdego tak naprawdę, bo pamiętajmy, że my pracujemy w oparciu o media społecznościowe, a media społecznościowe jako takie zna każdy.
No dokładnie.
Z tym, że tutaj się zasadniczo różnimy, jeśli chodzi o korzyści, jakie płyną z używania tych konkretnie mediów społecznościowych, a tych korzyści będzie znacznie, znacznie więcej.
Teraz przejdę do,
Może przejdźmy do pytań.
do pytań. Często ludzie spotykając się z FutureNet pierwszy raz, to co mnie często pytacie, ja to tak tłumaczę, chciałbym zweryfikować właściciela. Ludzie nie rozumieją niektórych produktów online, ponieważ ich nie używali. Landing page, wideo maile, pewne są nowości, pewne, pewne produkty są używane przez osoby robiące biznes w internecie czy reklamujące się w internecie.
Mhm.
Natomiast dla niektórych ludzi sprzedających szczególnie produkty drogą M L M, fizyczne, tak, różnego rodzaju suplementy, diety i tak dalej, dla nich to nie jest produkt.
Mhm.
Natomiast ja im zawsze porównuję, że jak kupisz system antywirusowy w komputerze, kupisz oprogramowanie w komputerze, to też tego nie masz
Tak, fizycznie w kieszeni czy na półce, a pobrałeś z komputera czy z sieci i, i zapłaciłeś.
fizycznie w kieszeni, a zapłaciłeś, masz produkt.
No tak, tutaj te nasze pierwsze produkty to faktycznie produkty online. Czy one są tylko i wyłącznie dla osób, które się zajmują online marketingiem? Myślę, że nie, że tutaj staraliśmy się, żeby ta oferta była na tyle szeroka i na tyle bogata, aby z tych produktów mógł skorzystać każdy. Ale jeśli już mówimy o produktach, to powiem Ci teraz, Grzegorz, że już zaczęliśmy w tej chwili doposażać nasze produkty i tutaj będą bardzo widoczne zmiany w najbliższym okresie, jeśli chodzi o wygląd właśnie oprawy graficznej, o funkcje i tak dalej, i tak dalej. Także będzie, będą te produkty znacznie, znacznie jeszcze bardziej funkcjonalne, na znacznie wyższym poziomie, tak żeby każdy, każda osoba mogła jeszcze w prostszy sposób z nich korzystać i jeszcze lepiej je wykorzystać dla siebie. Mam tutaj na myśli zarówno marketerów online, jak i zwykłe osoby, które chciałyby się tym zająć w przyszłości, a być może dzisiaj, być może po tej rozmowie.
E, <clears throat> czy potwierdzisz tą ideę? Bo ja uważam, że dlaczego FutureNet takie daje możliwości i takie pieniądze potężne potrafi nam zapłacić? Dlatego, że FutureNet oddaje dziewięćdziesiąt procent nam, użytkownikom, ze względu, że trzeba wybudować tą platformę. Bez milionów ludzi tutaj na tej platformie, wszystkie produkty, wszystkie działania mogą spełnić na niczym, bo nikt nie będzie robił sam dla siebie tego. Jeżeli jest społeczność, można do tego dopiąć, tak jak ty kiedyś powiedziałeś, to klocki Lego, praktycznie do którego można dopiąć wszystko, jeżeli są ludzie, reklama, sprzedaż, cokolwiek, po prostu sklepy online tradycyjnych produktów i tak dalej, wszystko, tak?
Dokładnie. Cieszę się, że o tym wspomniałeś, bo w ostatnich miesiącach przeżywamy taki okres dynamicznego rozwoju naszej platformy i będziemy to robić. To, o czym mówiłem rok temu, że, że platforma, że FutureNet jest takim klockiem, to właśnie takie części będziemy w tej chwili dołączać. Kolejnym z nich jest właśnie reklama, czyli tutaj budujemy już w tej chwili za ścianą, już mamy pierwsze zalążki. Widziałeś, jak, jak dużo osób przybyło nam w firmie. Już nie mamy się praktycznie jak tutaj poruszać, a bierzemy kolejny, kolejny budynek i tam będziemy budować agencję reklamową FutureNet i tych klocków będzie, będzie przybywać, ale również produktów. O tym nie będę teraz mówił, bo chciałbym o tym powiedzieć na evencie dwudziestego ósmego maja w Warszawie, na który serdecznie Ciebie zapraszam oraz Twoich ludzi. Zapraszam Was wszystkich, korzystając z okazji na to wydarzenie. dwudziestego ósmego maja, Warszawa, Hotel Marriott naprzeciwko lotniska.
Następne pytanie. <clears throat> Dla szczególnie ludzi nowo zarejestrowanych na portalu, sprawdzających, tak, bo wiadomo, każdy ma jakieś obawy, jak coś jest nieznane, nowe, sprawdza, kontroluje. To, co Wam mówiłem, jeżeli chodzi tutaj o osoby, dziewczyny z Manchesteru, ta grupa się powiększająca, czy Bedford, ludzi, naprawdę zaczynamy coś potężnego, coś wielkiego. Ja jestem tego przykładem, tutaj jestem z właścicielami, o czym Wam mówiłem, z właścicielem, jednym z, jednym z właścicieli, tak? Jestem tutaj. Jestem dowodem tego, że jestem w stanie przylecieć do U K, do Was tam, zrobić spotkania, pokazać siebie, tak, nie ukrywamy się, pokazać twarz, jak to wygląda, pomóc w każdej chwili, wytłumaczyć. Także tutaj nie macie się co bać. I teraz od razu pytanie, bo często mnie zasuwa pytanie, no firma powstała, różne firmy powstają na krótki okres czasu, dłuższy, wiadomo, no to jest normalna rzecz. Jakie Ty masz plany, jakie, jaka tu jest wizja u Ciebie, jeżeli chodzi o rozwój FutureNetu, tak?
Okej, więc my pracujemy nad tym projektem już od czterech lat. Tak jak mówiłem, półtora roku jesteśmy na rynku online. Plany mamy rozpisane na kolejne dwa trzy lata i wiadomo, no, naszym największym Celem jest rozwój platformy społecznościowej samej w sobie, natomiast te narzędzia, które ją otaczają, są reklamą, na są dźwignią na marketingu i dzięki temu, dzięki pracy waszej i waszych partnerów, popularyzujemy naszą platformę społecznościową, wynagradzając po prostu te osoby, które tą pracę wykonują. Więc naszym, naszym pierwszorzędnym założeniem jest popularyzacja na całym świecie platformy społecznościowej FutureNet, oferując w zamian możliwość zarabiania.
Że mamy możliwość rozbudowy tego wpółpolskiego portalu, jak ty to mówisz, no bo jest i Stefan Mądry jest współwłaścicielem, ale tak.
Tak, ale, ale całe, cała struktura, całe biuro główne jest w Polsce, cały zespół, który nad tym pracuje. Jesteśmy w Polsce, więc możemy spokojnie powiedzieć, że jest to polski portal społecznościowy.
No i dlatego do tego zmierzam. Większość mojej struktury jest polska, Pola-, Polacy mieszkający gdzieś za granicą i nareszcie mamy tą możliwość, że wreszcie my, wreszcie my Polacy możemy swój produkt, swoją firmę i przy tym niesamowite możliwości dla samych siebie osobiście wdrożyć w życie.
Słuchajcie, FutureNet staje już w tej chwili, staje się marką na całym świecie. To nie jest tak, że, że Polacy promują FutureNet i to się... Bo jak powiedziałem na wstępie, FutureNet nie zaczęło się od Polski. Mam nadzieję, że Polska będzie tym, tym główną, tą główną siłą napędową i, i, i byłbym z tego bardzo, bardzo zadowolony i bardzo dumny. Mam nadzieję, że, że FutureNet stanie się synonimem, e, nowym synonimem dobre, bo polskie, tak?
Super.
E, chciałbym, żeby tak było i żeby dzięki FutureNet e, osoby poznały również nasz kraj, osoby z całego świata poznały nasz kraj, dlatego te eventy zazwyczaj będą się odbywać w Polsce, bo chcemy zapraszać ludzi ze świata, chcemy promować nasz kraj i nasze, e, naszą platformę.
Następne pytanie. Jeżeli społeczność gdzieś powstaje w danym regionie, w danym miejscu, to co ja Wam obiecałem, i tu mam potwierdzenie Romana, jeżeli ta grupa będzie coraz większa, większa, jesteśmy w stanie tam <clears throat> obydwoje przyjechać, zrobić większe spotkanie informacyjne, żebyście nas poznali. Oczywiście to nie chodzi o kilka dni.
Obydwaj, chyba że ty będziesz kobietą, to wtedy obydwoje.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie w tym, nie, nie w tym, nie w tym sensie.
E, tak, jak najbardziej. Jeśli, jeśli faktycznie będzie to jakieś zorganizowane spotkanie na, y, dla większej grupy osób i, i zaprosicie nas na takie spotkanie, to na pewno ja lub mój wspólnik na to spotkanie przyleci. O ile będzie wcześniej uzgodnione, bo mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy tutaj na miejscu w biurze, ale również sporo wyjazdów.
I ruszamy Rosję i kilka jeszcze innych regionów, ale jak najchętniej, ja bardzo chętnie polecę również do Anglii. Nie ma problemu.
Super.
I to możemy to na szybko zorganizować. Pytanie tylko kiedy.
Pytanie tylko kiedy. Jest, pozdrawiam serdecznie grupę z Bedford, z Luton, z Manchester, z Birmingham, innych miejscowości, których teraz nie wymieniłem. Pozdrawiam serdecznie cały team, który tam ciężko pracuje, nawet w chwili obecnej.
Słuchajcie, ja bardzo um, się cieszę, że Grzegorz nas odwiedził. Cieszę się, że w ten sposób mogłem do Was dotrzeć. Mam nadzieję, że poznamy się w Warszawie na najbliższym spotkaniu. Jeśli nie, to u Was w Anglii lub w Irlandii. Nie wiem, bo wiem, że też, też masz tam ludzi, czy zaczynasz budować tam też swoje struktury.
Już też będzie, tak?
Mamy już swoje struktury też angielskojęzyczne, więc na pewno będziemy w stanie pogodzić ten wyjazd tak, żeby spotkać się z Wami i z innymi osobami. No co, ja chciałbym Wam pogratulować bardzo serdecznie tego, że jesteście naprawdę w świetnym teamie. Grzegorz jest z nami od samego początku. Tutaj od kiedy Polska zaczęła działać, jest bardzo ambitny, nie widziałem nikogo tak pracowitego jak on, więc myślę, że tutaj na pewno wszyscy zaprofitujecie na tym i, i na pewno będzie w stanie Wam pomóc w osiągnięciu swoich założeń, Waszych sukcesów, w spełnieniu Waszych marzeń, ale musicie wiedzieć to już teraz, że bez pracy tego się nie da osiągnąć. Także ja tutaj Grzegorza bardzo podziwiam za upór, za konsekwencję w tym, co robi. Jest naprawdę godzien, godzien podziwu i pochwały. I gratuluję Wam wszystkim, że jesteście w jego teamie.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, Grzesiu.
Dziękuję was, Wam i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia na Skype'ie, offline i online.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.